Na tej kosmicznej piłce każdy ma swój sposób. Ktoś mieszka z mamą, inny spędza czas w czterech ścianach albo rozpływa się w tłumie. Natomiast tu, w endemicznym obszarze od Tatr Zachodnich po Bałtyk, jest gatunek, który wyróżnia się fascynującą umiejętnością uśmiechania się do środka. Polish Smile. Sygnał jest jasny. Żadnego kontaktu. I tak od pokoleń.
Natchnij mnie, Chryste.
Spójrzcie. Pierwszy król Polski zdobył Milsko i Łużyce, a pani Maria dwa Noble. I ani jednej oznaki radości. Od wieków rozrost prostownika kąta ust osłabiał coraz bardziej przywodziciela mięśnia śmiechowego i w rezultacie stracił kontrolę nad dźwigaczem wargi górnej. Ta długowieczna tradycja pięknej oschłości dziś staje w obliczu egzystencjalnego zagrożenia. Coraz więcej osób zaczyna burzyć między sobą bariery. Niedługo Polish Smile stanie się po prostu Smile. Czy pozwolimy, aby utracone zostało to dumne dziedzictwo?